John, śpisz?
Już nie.
Dzisiaj nasz wielki dzień, John. Już się nie mogę doczekać.
Dzisiaj Jennifer nas zaprosiła po południu.
Organizuje przyjęcie?
Właśnie nie wiem, kazała się ładnie ubrać. Ciekawe, jaką niespodziankę szykuje John. No zaprosił nas i kazał się ubrać w stroje wieczorowe. Jestem bardzo ciekawa, co się wydarzy.
Pastor załatwiony.
To dobrze, że wielebny Thompson się zgodził tak szybko.
No wiesz, jakoś go przekonałam.
Mam być zazdrosny?
No coś ty, a twoje dzieci przyjadą z Willem i Katie?
No, kazałem im razem przyjechać.
Kotku, nie mogę uwierzyć w to, co robimy.
Gabriel, dzisiaj wyjeżdżamy do Paryża. Jak się cieszę, że jedziesz tam ze mną.
Zaczniemy razem życie w Paryżu, kochanie.
Gabriel, jaki awans dostałem, co nie?
Ojej, na pożegnanie zróbmy to tu na twoim biurku.
Witam was na moim ślubie.
Ślubie? Jennifer, co ty gadasz?
No dobrze słyszałaś, dzisiaj wychodzę za mąż.
Jennifer, nie wygłupiaj się, co to ma znaczyć?
Mówię, że to mój ślub. Idźcie do jadalni zająć miejsca. Mamusiu, Brooklyn zgodziła się na powrót do Londynu. Przyjedzie za 3 miesiące.
Naprawdę? Ci się to udało?
Tak, za pomocą Jacka Turnera. On zaproponował jej, że znów będzie jego gwiazdą. Tylko nie wiem, dlaczego zwolnił Ashley.
Ja też nie wiem i mnie to nie obchodzi.
Mnie też, tylko nie wiem, co Brooke widziała w Davidzie, że wzięła z nim ślub.
Ja też nie wiem, chyba ją omotał.
A mnie to też nie interesuje. Najważniejsze, że mój Jerry jest taki przystojny.
No twój Jerry jest naprawdę całkiem niezły, jakbym była młodsza, też bym się za niego wzięła.
Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć świętym związkiem małżeńskim tę tutaj oto piękną Jennifer Tilo i tego oto młodzieńca, Johna Smitha.
Panie pastorze, proszę przyspieszyć. Najlepiej od razu przysięgę.
Ale tak od razu?
Tak, nie ma na co czekać.
Dobrze, a więc, czy ty, Jennifer, bierzesz sobie tego tu oto Johna Smitha za męża?
Tak.
A ty, John, czy bierzesz sobie tutaj to oto Jennifer Tilo za żonę?
Tak.
A więc ogłaszam was mężem i żoną. John, możesz pocałować pannę młodą.
Co, już wyjeżdżacie?
Tak, Megan.
Będziemy tęsknić.
Ridge, powiedz, kto był lepszy w łóżku, ja czy ona?
Oczywiście, że Gabriel.
Ojej, Ridge, dziękuję.
Chodźmy szybko do samochodu.
Szybko, mam teraz ochotę.
Ja nie rozumiem, dlaczego tata się z nią ożenił.
No właśnie, chyba oszalał na stare lata.
A mi się podoba nasza macocha. Bridget, ona leci na forcie taty.
Dokładnie.
Bridget, woli, żeby tata był z nią czy z mamą? Z mamą, ale mama nie chce być z tatą, więc po co tata ma się marnować?
Dlaczego Ewa tańczy z Michaelem?
Nie wiem, a co, nie może?
Nie, on już raz ją skrzywdził.
Może mu już wybaczyła?
Co? Nie, idę ich rozdzielić. Przestać mi tu razem tańczyć już, mi się to nie podoba.
Mamo, ale dlaczego nie mogę tańczyć z Michaelem?
Zapomniałaś, co on ci zrobił, ale już, idź tańczyć z dziadkiem.
Niech dziadek tańczy z babcią, ja chcę tańczyć z Michaelem.
Mi coś tu nie gra, dlaczego chcesz z nim tańczyć? Dlatego, że kocham pani córkę. Won od mojej córki! Wyłączyć muzykę! Dziękuję!
John, proszę zabrać swojego syna od mojej córki. Mary, o czym ty mówisz? O tym, że twój syn znów jest z moją córką.
Mary, nie psuj mi wesela.
No to niech twój mężulek lepiej pilnuje swojego syna.
Won od mojego męża!
Dziewczyny, stop! Nie jestem twoją dziewczyną. Dlaczego mój syn nie może być z twoją córką? Przecież to wolny kraj. Ale nie może mieć chłopaka z takiej rodziny. No, z jakiej?
Mamo, przestańcie! Ja kocham Michaela i jest nam razem dobrze.
On ci robi dobrze? Zaraz dostanę zawału.
Mamo, my będziemy razem. Czy tego chcesz, czy nie? Prawda, Michael?
Gdzie jest Michael?
Właśnie, gdzie on poszedł?
Chyba nie żyje.
If I ain't got nothing, I got you. If I ain't got something, I don't give a damn, 'cause I got it with you. I don't know much about algebra, but I know 1 + 1 = 2. And it's me and you. That's all we'll have when the world is through. 'Cause baby, we ain't got nothing without love. Darling, you got enough for the both of us. So come on, baby, make love to me. When my days look low, pull me in close and don't let me go. Make love to me. So when the world's at war, that I love heal us.